No i tak hejka siemka, witam wszystkich na demontażu tej oto piły, takiego elektronarzędzia niesprawnego, nie działa. Dostałem to przez przypadek od znajomego. I co? Zabieramy się za demontaż, myślę, że będzie szybko, sprawnie. Lecimy z tematem, standardowo na wagę, po całość damy. Cyk. Pyk, pyk, pyk. Ileż to waży? Zobaczcie, 4 kg. Myślę, że będzie w tym oczywiście przewaga złomu, trochę plastiku i pewno jakiś silnik. Także nie ma na co czekać, lecimy z demontażem.
No i tak, czas na podsumowanie. Szybki demontaż tej pilarki. No, szybko, sprawnie poszedł. Dużo plastiku, dużo stali, ale i pojawia się miedziucha, to oczywiście cieszy oko. Zostawiam sobie też taki tutaj przełącznik. Często się przydaje właśnie do elektronarzędzi na wymianę, na podmiankę, nie będę nic z tym robił. Takie rzeczy zbieram i zostawiam. Tak samo jak wirniki. No i co? Towar na wagę, podsumowanie robimy. Nie ma na co czekać. Pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. No i co? Jak pamiętacie, na wstępie tam 4 kg ważył nasz tutaj, nasza pilarka. Oczywiście odpada od tego wirnik 60 deko, czyli jakieś 3 kg 400 nam zostało do <laughs> reszty. Wirnik oczywiście trafia do mojej tutaj kuwetki z wirnikami. I co? Stal, oczywiście cała ta obudowa metalowa. Kilo 80. Tutaj ta obudowa stojanu i śrubki 2,60 kg. Po 45 groszów to licząc złoty 17 nam z tego wpadnie. Także spoko. Do szrotu poszło. No i co? Miedziucha. To na najważniejszy fant. Zdrowa, kurczę miedziucha. 20 deko, niecałe. Po 19,30, bo sobie teraz po tyle liczę. 3,50 będziemy mieć za samą miedziuszkę. A więc miedziucha oczywiście wpada do naszego wiadra, do naszej puli. No i co? No zostało mi jeszcze troszeczkę takich przewodów. Oczywiście to trafia do... Mam taki osobny worek na kabelki, na przewody. Jak potem mam więcej czasu, no to się <laughs> z tym bawię. No i tak, kolejny odcinek z demontażu za nami. Nie ma na co czekać. Oczywiście zapraszam Was wszystkich do łapkowania, do komentowania. Jak się nie podobało, to łapka w dół, piszcie komentarze, oglądajcie reklamy i widzimy się wkrótce. Hejka, trzymajcie się, hej!